Jak przestać jeść słodycze?
Przede wszystkim trzeba zacząć jeść. Ja to powtarzam cały czas, trzeba jeść posiłki. I paradoksalnie większość osób tego nie robi. I to nie tylko z mojej pracy gabinetowej to wynika, ale to wynika z tego, co obserwuję na co dzień po znajomych, rodzinie i tak dalej. Ludzie nie jedzą, a gdy zaczną jeść posiłki, no to przestaną jeść aż tyle słodyczy, bo nie chodzi o to, żeby nie jeść tych słodyczy wcale, tylko żeby je traktować jako coś słodkiego, przyjemnego, jako taki dodatek, a nie jako źródło energii, bo gdy nie traktujemy tego jako źródło energii, to wtedy problemy się same trochę rozwiązują, bo hormony nami nie sterują, tylko my możemy stwierdzić, dobra, zjem sobie tylko loda, jest lato, czemu nie, przejdę się na spacer i wszystko jest w porządku. I to jest absolutnie najważniejsze. A po drugie, jak jest jakaś duża ochota na słodycze, szczególnie po obiedzie, to się warto zastanowić, jak ten obiad wyglądał, więc standardowo kompozycja posiłku, ile tego jest białka, błonnika, takie bardzo standardowe rzeczy, ale one są oczywiście jak najbardziej skuteczne. Ja bym powiedział, że te dwie rzeczy są najważniejsze, nawet więcej bym nie wymieniał.